Zaczęła się wojna! No. jest ja z z okna, a tam już rozbrajana jest bomba! Gigantyczne kowy jeżdżące na Gibla, świecą laserami, bo są wojny z nami! I Muszę mówić cicho, nie się wiąż ukrywać, choć się boję tam iść, bo są trochę straszni! W tym odcinku mam dla was coś totalnie nowego! Proszę Państwa, Skibli Toilet opanował świat! Попрошу запрошу, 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 I z akcji my dalej stoimy tu dzielnie wypalczy. Chodźcie do nas, nie do bezbronnych ludzi, jeżeli są z was takie serio kozaki Może są ściekli, może są straszni, ale to tylko spory zubikacji Wystarczy, że podejrzeliśmy od tyłu na dzisiaj szczęs puszkę i koniec tej bajki Jestem dzisiaj pod nie, wychodzę na bitwę i jak oligami się składają sami Będziemy się śmiać, że chodziłby nas, gimle, gdy ich pokonamy Przepraszam do zabawy Ghibidi to ile w twoim mieście Mając tę piosenkę Pomagami kamerowy Lecimy ratować ziemię